Ameryka po polsku dzisiaj łączy się z Kasią Nowak z Foley and Mansfield z Kancelarii Prawnej. Kasia jest prawniczką i ostatnio specjalizujesz się w pomaganiu biznesom w sytuacji, w której się znaleźliśmy, czyli to jest sytuacja związana oczywiście z koronawirusem i z pandemią i z tym, że biznesy korzystają z pomocy, którą zaaprobował rząd w formie tego CARES Act, bo o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o pożyczkach i konkretnie o pożyczkach PPP, czyli Payment Protection, czyli tak naprawdę gdzieś tam zapewnienie ciągłości finansowej dla firm, które mają pracowników, którym płacą po to, żeby uratować miejsca pracy, bo rozumiem, że taki był cel też jakby tej całej ustawy. Te pożyczki są zwrotne, te pożyczki firmy już w większości podostawały, z tym, że trzeba spełniać szczególne warunki i trzeba wypełniać specjalne aplikacje. O to właśnie chciałam Cię zapytać. Jak to wygląda w rzeczywistości? Czy taki diabeł straszny, jak go malują, czy też nie do końca?
To znaczy, to wszystko chyba zależy od tego, jaka jest struktura biznesu, ale może zacznę od podstaw, że jak wspomniałaś, to jest program tak zwany Payment Protection Plan wydawany dla firm, które wykorzystują w pewności w jakimś tam procencie na płacenie payroll, czyli wypłaty pracownikom. Więc warunkiem w tym momencie takim, żeby dostać przebaczenie, jest, że trzeba 60% pożyczki PPP wydać na tak zwane payroll costs. A payroll costs to są takie podstawowe wypłaty, czyli salaries albo taka godzinowa, roczna, miesięczna wypłata, która jest wypłacana pracownikowi, plus podatki, które są płacone przez pracownika. Czyli na przykład jak dostajemy taki pay stub, to na tym pay stub są wypisane kwoty, nam dostajemy tak zwane na rękę, na przykład przykładowo pracodawca płaci nam 1000 dolarów, na rękę pracownik dostaje 600 dolarów, 400 dolarów z tego pracownik ma odprowadzone na różne rzeczy, prawda, na przykład na ubezpieczenie zdrowotne, na unemployment insurance tax, na podatek, który ja jako pracownik muszę zapłacić od dochodowy, od tego, czy to jest federalne, czy stanowe. Czyli taki pracodawca może wykorzystać sobie całe 1000 dolarów na tak zwany payroll cost i w tym momencie może sobie je odpisać albo poprosić o ten zwrot wybaczenia.
I tak jak mówiłam, jest 60% musi być wydane co najmniej na ten cel. The payroll costs, nie, w to nie wchodzą podatki, które generalnie mówiąc podatek, który nie płaci pracodawca. Czyli oprócz tego, że pracownik płaci jakiś podatków, to pracodawca musi zapłacić federalny podatek, którego nie można zapłacić pożyczką z PPP. Czy to jest coś, co nie będzie przebaczone, jeżeli to zostało użyte. Okay? No oczywiście, jeżeli pracodawca użyje więcej niż 60% na ten payroll cost, to oczywiście to jest jak najbardziej wskazane, no bo po to jest ta pożyczka. Te 40% pozostałe można wydać na tak zwane non-payroll costs, czyli to są koszty związane nie z wypłatami, tylko z operowaniem biznesu, czyli na przykład
Ale też nie na co się chce, prawda? To też jest regulowane.
tak, dokładnie. To też nie jest na to, na co się chce. Jest wyznaczone, że to są na przykład, jeżeli mamy budynek, gdzie biznes operuje i mamy na to pożyczkę, no to możemy użyć tylko PPP pieniążki na odsetki, które musimy zapłacić w związku z tą pożyczką. Nie możemy zapłacić za mortgage, za pożyczkę, tylko za odsetki. Cały rent miesięczny, czyli lease, rent, whatever, jak tamkolwiek na to nazywa, to wtedy też możemy zapłacić, użyć PPP. I utilities, czyli woda, prąd, internet, telefon, gaz, cokolwiek, że tak powiem, używamy w danym biznesie. I to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o utilities. I nie możemy przekroczyć 40%, ponieważ jeżeli więcej wydamy, to wtedy to się, że tak powiem, nie, te 60% tutaj nie dodaje się. I teraz w zależności to są takie podstawowe wymagania. Jeżeli biznes dostał taką pożyczkę, to dostał tą pożyczkę od danego banku. Tak na przykładowo podam Chase, nie, tutaj nie reklamując nikogo ani nic, tylko podam jako przykład. Chase wydał pożyczkę i Chase też wyda tak zwaną aplikację o przebaczenie.
Właśnie o tym chciałam zapytać, bo był proces, żeby dostać te pieniądze, a teraz będzie proces, żeby dostać.
Tak. Teraz będzie proces, żeby te pieniądze dostać zwrot, tak. I z tego co zauważyłam, to większość lenderów czy banków to wydało aplikację 10 albo 11, 12 sierpnia, czyli te aplikacje już są w zależności od tego, który bank, albo na papierze, albo w formie papierowej, albo w formie internetowej można ubiegać się. I większość z nich opiera to na tą aplikację, na tym, co SBA, czyli Small Business Administration, zasugerowało. I tam są dwie podstawowe, dwie różne aplikacje. Jedna to jest tak zwana Easy, czyli przez literkę E i Z, Easy Application, a druga jest aplikacja nie Easy, czyli troszeczkę trudniejsza, prawda?
A to można sobie wybrać, czy to jest tak, że
I nie, nie można sobie wybrać. Nie, nie, nie. Ta Easy aplikacja to jest głównie dla osób, dla biznesów, które nie miały redukcji albo w godzinach, albo w liczbie pracowników.
miejsca pracy?
Tak. Te redukcje, jak mówię, nie miały redukcji, to chodzi o to, że te redukcje nie zostały sporządzone przez pracodawcę, czyli na przykład naprawdę nie była redukcja w biznesie, ale na przykład jak ktoś się zwolnił, albo ktoś na przykład poszedł na unemployment, mimo tego, że pracodawca teoretycznie nie zwolnił, no to też można dalej pod tą aplikację Easy podejść. Natomiast jak biznes miał rzeczywiście redukcję, albo na przykład zamknął się tymczasowo przez 2 miesiące, czy coś w tym stylu, no to wtedy ta druga aplikacja jest, trzeba ją wykorzystać, prawda? I podstawowe dokumenty, które SBA Administration i bank wymagają, no to właśnie wydruki payrollu dla tych pracowników, które były wypłaceni. Są też, jeżeli zostały już podatki złożone, tak zwane Form 941 na tych pracowników, no to też trzeba złożyć, bo już kwartał minął, także wydaje mi się, większość biznesów już złożyło, to trzeba. Trzeba również kopie kont bankowych, czyli tam, gdzie były pieniążki PPP zdeponowane, to trzeba będzie złożyć kopię statementów z każdego miesiąca, pokazać, że rzeczywiście te pieniądze zostały wydane na te cele, które miały być wydane. No i kopie, tak jak mówiłam wcześniej o tych leasach wynajmu czy pożyczkach, to kopie dokumentów, które reprezentują, że biznes rzeczywiście ma umowę na wynajem i ta umowa musi być przed 15 lutym 2020 roku. Kopie tych wszystkich utilities, czyli kopie rachunków, kopie czeków, czy jakiejkolwiek formy płatności jako dowód rzeczywiście, że to było zapłacone.
I w przypadku na przykład, jeżeli ktoś powiedzmy stracił pracowników, a nie zrobił tak zwanej redukcji, tylko osoby odeszły na własne życzenie albo złożyli unemployment, tak jak gdyby nie konsultując się z pracodawcą, no to trzeba mieć dokumenty, które udowodnią to, że taka sytuacja miała miejsce. Na przykład ja zazwyczaj sugeruję powiedzmy jakieś, czy to formą e-mailową, czy pisemną, czy nawet text message, komunikacja z pracownikiem, który oznajmił, że odchodzi albo oznajmił, że nie chce wrócić, jeżeli praca została zaoferowana z powrotem, ponieważ PPP pieniążki przyszły, prawda? To wtedy trzeba udowodnić w tym momencie, że te osoby nie chciały wrócić do pracy.
Pracownika, a nie pracodawcy.
Tak, dokładnie.
Czy jest określony czas, do kiedy jest ten czas, kiedy te aplikacje można składać? Bo teraz te aplikacje zostały wydane, trzeba zgromadzić odpowiednią dokumentację, tak jak powiedziałaś, i składać te aplikacje. Do kiedy można je składać?
Tak naprawdę są tak jakby dwa okresy, kiedy można tę aplikację składać. Nie ma w tej chwili takiej daty, do kiedy można składać, tylko że to się opiera na tym, kiedy się tak naprawdę dostało pieniążki, czy te pieniążki już były wydane. Bo są biznesy, które dostały je wcześniej już w kwietniu, maju i miały tak zwane, kiedyś troszkę prawo było inne, zanim jak to weszło, to trzeba było wydać te pieniążki przez tak zwane 8 tygodni, czyli 56 dni. Więc jeżeli biznes podlega pod ten pierwszy, że tak powiem, pierwszą blok tych PPP pożyczek, to wtedy można już wydać, że tak powiem, składać teraz aplikację o przebaczenie, bo już te 8 tygodni minęło. Natomiast jeżeli ktoś nie wydał jeszcze tych pieniążków, a dostał później, to ma 24 tygodnie i to jest tylko w tym momencie, tak jak prawo teraz mówi, są tylko te dwa okresy, nie można, że na przykład ktoś po 16 tygodniach wydał, prawda? Także trzeba czekać, aż te 24 tygodnie miną i dopiero można złożyć aplikację o przebaczenie. A bank ma, jeżeli po złożeniu aplikacji, do 60 dni na podjęcie decyzji, czy jest ta kwota przebaczona, jeśli nie, no to dlaczego i jaki procent jest przebaczony.
Czy właśnie powiedziałaś o tym procencie i wspomniałaś też, mówiąc wcześniej o tym, że o tych procentach na wydawanie, na wydatki, powiedziałaś, że na przykład jeśli się wyda na podatki, to na to, na co się nie powinno, no to tego się nie przebaczy. Czy to oznacza, że ktoś dostał na przykład 100 tysięcy dolarów i powiedzmy, że 80 tysięcy z tej kwoty wydał zgodnie z przeznaczeniem pożyczki PPP, a 20 wydał na coś innego? Czy to oznacza, że może być taka sytuacja, że część zostanie przebaczona, a część nie?
Tak, bo jeżeli, warunkiem jest to, że trzeba 60% wydać na payroll costs, okay? To jest, jeżeli, tak jak gdyby pierwszy warunek tego, jeżeli ktoś wyda 60% na payroll cost, a te 40% na coś innego, to wtedy będzie miał przebaczone te payroll, ale nie te pozostałości. Natomiast jeżeli ktoś wyda na przykład 60% na coś innego, nie na payroll, a 40% na payroll, to nie będzie miał przebaczone nic, ponieważ jest wymaganie, że musi być minimum 60% wydane na payroll cost, które wcześniej definiowałam. Drugim warunkiem jest takim, że jeżeli jest biznes, który rzeczywiście miał redukcję tych pracowników, to musi tych pracowników wrócić albo udowodnić, że próbował i te osoby nie chcą wrócić, albo po prostu nie ma kandydatów albo zainteresowanych na te pozycje. Więc jeżeli przykładowo w okresie między tym przedcovidowym i oni definiują w tym momencie od 1 stycznia do końca marca, średnio ktoś miał powiedzmy 30 pracowników. W momencie, kiedy COVID się zaczął i była redukcja biznesu, ktoś miał 20 pracowników, no to do momentu skończenia wypłacania, do wykorzystania tych pieniędzy musiał przywrócić do tych numeru 30 pracowników. I teraz jeżeli to się nie stało, jeżeli na przykład ktoś tylko 25 pracowników przywrócił, nie z powodów winy pracowników, pracodawcy, przepraszam, no to wtedy będzie redukcja procentowa o tych 5 pracowników, czyli jest dosłownie dzielone 25 przez 30, jakikolwiek tam jest procent tego, powiedzmy to jest 90%, to wtedy 90% jest przebaczane, ale też pod warunkiem, że te 60% były na payroll wydane.
Dosyć to skomplikowane, dlatego drodzy Państwo, warto z takimi rzeczami, szczególnie jak ktoś na co dzień nie siedzi w tym, że powiem tak kolokwialnie, na przykład zadzwonić do prawnika, jeśli się go ma, jak się nie ma, to można się zgłosić do Kasi Nowak z Foley i Mansfield, bo jak widać jest specjalistką w temacie. Ja na przykład osobiście nie wiedziałabym, o co chodzi, bo nigdy nie byłam dobra w cyferkach i jest to rzeczywiście dość skomplikowane. Mam do Ciebie jeszcze takie pytanie na koniec dotyczące generalnie pomocy dla biznesów. Tej pomocy rozmawiałyśmy w naszej pierwszej rozmowie. Są różne warianty pomocy od rządu, rządowej pomocy. Czy teraz w związku z tym, że jakby pracują nad nowymi ustawami, czy biznesy mogą jeszcze liczyć na jakąkolwiek pomoc, czy coś jest w opracowaniu, czy masz taką wiedzę?
To znaczy jest nowy program, który, to znaczy powiem tak, cały czas politycy, czy to z jednej partii, czy z drugiej, oni wysuwają programy czy pomysły na to, żeby takie dofinansowania stworzyć albo pożyczki stworzyć. Także to jest cały czas te prawa są wysuwane i one po prostu się wtedy posuwają, że tak powiem, swoim tokiem i muszą przejść przez House i przez Kongres i przez Senat, mówiąc po polsku. To są takie programy, że tak powiem, w tunelu gdzieś tam popychane, ale no wydaje mi się, że w tym momencie na razie ten COVID nie odchodzi, także myślę, że cały czas będzie to popychane i będą następne jakieś czy to granty, czy pożyczki możliwe. A poza tym tak naprawdę są też, oprócz tego, że jest teraz COVID, to zawsze są rządowe dofinansowania, czy na przykład kobiety, które mają biznes, jest wiele form tak zwanych grantów, które mogą być wykorzystywane przez osoby, które otwierają biznesy albo mają biznesy, już abstrahując od tego, czy COVID jest, czy nie jest.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Ja dziękuję.
Mam nadzieję, że pomogło tym zagubionym w tych wszystkich.
No, mam taką nadzieję.
<laughs> Dziękuję bardzo. Kasia Nowak, Foley and Mansfield, kancelaria prawnik Katarzyna Nowak. Dziękuję bardzo za spotkanie, dziękuję za rozmowę dla Ameryki po polsku.
Dziękuję. Do